Smartfon Huawei P Smart Z. Bezramkowy ekran o podłużnych proporcjach umożliwia wygodne korzystanie z multimediów, a innowacyjny, wysuwany aparat przedni pozwala wykorzystać całą jego powierzchnię. W razie upadku kamera automatycznie się chowa, aby uniknąć uszkodzeń. Inteligentne dopasowanie barwy wyświetlacza chroni oczy przed zmęczeniem. Podwójny aparat potrafi szybko ustawiać ostrość. Podwójny Bluetooth pozwoli połączyć Ci się z dwoma urządzeniami naraz. Bateria cztery tysiące miliamperogodzin oznacza długą pracę bez ładowania. Procesor Kirin siedemset dziesięć F obsłuży wiele aplikacji jednocześnie. Funkcja Wi-Fi Bridge pozwala udostępnić zewnętrzne połączenie Wi-Fi bez udostępniania swojego prywatnego.